Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W tym filmiku chciałbym po pierwsze prosić Was o modlitwę, o to, żebyśmy jak najlepiej napisali nasze matury, ale przede wszystkim je zdali, bo to młode pokolenie odbuduje Polskę. Polska, która jest obecnie pod okupacją ludzi, którzy tylko językiem polskim się posługują, żeby zwodzić i kłamać polski naród, żeby na nim jak najbardziej żerować, pasożytować i jeszcze go wyprzedać na zachód. A kiedy nastąpi transfer władzy, tak jak to chociażby przewidywały układy z Magdalenki, gdzie jeden komunista zamieni się na drugiego komunistę, uciekną na zachód, ponieważ sami będą wiedzieli, że w tej Polsce nie masz już nic ciekawego do znalezienia, bo to, co było ciekawe, wyprzedali z naszej ojczyzny, również ją niszcząc. To młode pokolenie odbuduje nasz naród. Młode pokolenie, które zawsze odnajdywało swoje oparcie w Kościele katolickim, jako źródle polskości, jako tej twierdzy, gdzie zawsze Polacy, czy to w czasach zaborów, okupacji, czy innych zawieruszeń wobec naszej ojczyzny, znajdowali właśnie wsparcie, oparcie i ten solidny fundament niewzruszonej polskości, który również skutkował i owocował tym, że to młode pokolenie w przyszłości było godne do tego i zdolne, aby odbudować polski naród. Musimy przede wszystkim pozbyć się tych sprzedawczyków i zdrajców, którzy nie służą polskim interesom, ale którzy po kosztem Polaków chcą służyć Ukraińcom, Niemcom, Amerykanom i Żydom, kłaniając się również temu złotemu talmudycznemu cielcowi. Polak musi być w Polsce gospodarzem. Polak musi walczyć przede wszystkim o społeczne panowanie Pana Jezusa, bo gdyby nie Chrzest Święty, to w ogóle by naszej ojczyzny nie było. Ale Polak musi także walczyć o polskie interesy, żeby był on w Polsce gospodarzem, a nie tylko przychodniem i gościem. A do tego tylko może doprowadzić młode pokolenie, które kiedy będzie karmić się obłudną propagandą, tym przebrzydłym ściekiem rozpusty L G B T i innego tego typu wykolejonego, zacenzurowanego ścieku z zachodu, to nie będzie nic z tego dobrego, bo te pokolenie będzie do końca zdegenerowane. Nie będzie ono przekazywać żadnych wartości, bo same będą również żyły antywartościami, antymoralnością, której to młode pokolenie mieć nie będzie, jeżeli będzie się słuchać tego typu lewackich, zakłamanych polityków, którzy również będą chcieli cenzurować to, co jest prawdziwe, bo jeżeli ktoś nie ma prawdy, to chce sprawić to, żeby ci, którzy ją mają, stracili prawo do głosu. Bądźmy głosem prawdy we współczesnym świecie, to znaczy bądźmy głosem sprzeciwu poprzez nasze wykształcenie, które będzie ta, także nadawało ten autorytet do walki o godność każdego Polaka, abyśmy mogli odbudować naszą ojczyznę i abyśmy mogli uczynić to w sposób mądry, godny i normalny. Przywróćmy w Polsce normalność, przeciwstawiając się tej patologii i temu również ubogaceniu nas w gwałty, rozpustę i grabieże, które proponują nam chociażby państwa narzucające tęczowy ład i również zielony bajzel, który prowadzi naszą gospodarkę do De facto zniszczenia. Wróćmy do normalności. Walczmy o polski interes. Walczmy o społeczne panowanie Chrystusa. Tylko młodzi mają siłę i moc przebicia do walki, ale ci młodzi muszą mieć dobre wykształcenie. Oni muszą być kierowani przez Ducha Świętego, bo tylko On daje nam mądrość, która jest owiana w prawdę, a jej głównym celem jest właśnie miłość. Z miłości do Ojczyzny proszę o modlitwę, abyśmy mieli tą siłę do tego, żebyśmy po pierwsze pierwszy nasz krzyż, czyli tą maturę, dobrze napisali i zdali, bo raczej wątpię, żeby to było jakiekolwiek pozytywne doświadczenie dla każdego, który do niej przystępował, a potem, żebyśmy już bogatsi o to doświadczenie i wykształcenie mogli iść i odbudować nasz naród, naszą Polskę w duchu katolickiej prawdy i religii, która prowadzi nas do normalności, pokoju i przede wszystkim do społecznego panowania Pana Jezusa, który jest naszym Panem i który chce, abyśmy mieli życie i mieli je w obfitości. Nie dawajmy tym wszystkim żerującym na polskim narodzie tej możliwości i sposobności do tego, żeby niszczyli nasz naród. Osądźmy ich i rządźmy godnie i sprawiedliwie naszym państwem, za które również krew przelali nasi przodkowie, którzy dzisiaj, kiedy widzą jego stan, przewracają się w grobie.